Bardzo często pokazuję powtórki ze zjebanymi plutonami, ale tutaj wyjątkowo tak naprawdę tylko jedna osoba z tych plutonów będzie się wyróżniać. Znaczy osoba, duże słowo, przepraszam wszystkie osoby za to, że użyłem tego wyrażenia. To coś, ten byt, ta postać będzie tutaj najbardziej doskwierała innym graczom. Mowa oczywiście o Plutonie pierwszym, bo są dwa. 3 TDK, FV173, FV4005 i Jadwiga. I tu widzimy jeszcze 60 TP oraz bohater naszej powtórki, czyli 50 TP i chłopaki sobie jadą tutaj na górkę. I już widzimy za naszym 50 TP czai się Godzilla. Co robi? No myślę, że chce sobie tutaj postrzelać oczywiście. No tutaj ewidentnie stara się robić pozory. Coś tam oddał strzał, że niby coś tam robi, wiadomo, ale za chwilę, moi drodzy, włączy się tryb spierdolina i zaraz przekonacie się, o co tutaj będzie chodziło. I widzimy w tym momencie FV zaczyna wypychać naszego 60 TP, który przyblokował Jadwigę S100 z kolei, która dostaje teraz potężne baty od przeciwników. Czy to jest spowodowane tym, że 60 TP w nią wjechał? Nie wiem, ale FV cały czas próbuje na siłę 50 TP wypchnąć i oczywiście mu się to udaje, bo jakimś cudem 50 TP nie jest w stanie sprostać ciężarowi FV, dostaje jedną bułkę, drugą bułkę, no i jak widzimy FV zadowolony cofa się teraz. Właśnie, tam <laughs> chyba moim zdaniem to było takie spierdolone myślenie, że on zepchnął tego 60 TP, ten walnął w Jadwigę, Jadwiga dostała baty i teraz ten stwierdził, że się zemści za to, że 60 TP zablokował Jadwigę. Ale dlaczego kurwa zablokował? No bo jebany chuj w FV zablokował, z kolei on go zepchnął tą Jadwigę. No jaka tu jest logika? Jakie to jest przemyślenie? Czy, no dobra, okej. Nie szukajmy logiki u takich tworów jak gościu w FV-le, bo jak widzimy po raz kolejny, tym razem naszego 50 TP, czyli bohatera powtórki wypycha. On po prostu lubi, jak świat płonie. To jest jego zabawa. Dwa strzały naszego 50 TP nie ma, a FV oczywiście ze swojego zachowania zadowolony. 60 TP też już na ogryzku zresztą został. Jeszcze jedno pierdnięcie tak naprawdę i już go nie będzie. No i cóż, fajnie, że chłopaki się dobrze bawią. Nie wiem, czy są świadomi tego, co ten zjeb w tym ich plutonie robi, ale mam nadzieję, że jeśli tak, no to więcej idioty do gry nie wezmą. Po prostu szkoda ich czasu. No, z takimi ludźmi po prostu z dala.